Kochani, rozpoczęliśmy święty czas Wielkiego Postu, czas pokuty, modlitwy i refleksji nad naszym życiem. Ewangelia według świętego Łukasza prowadzi nas dziś razem z Jezusem na pustynię, gdzie Syn Boży, prowadzony przez Ducha Świętego, spędza czterdzieści dni w postach i modlitwach. Jest to okres niezwykły, okres, w którym Jezus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, doświadcza tego, co nam wszystkim jest dobrze znane, doświadcza pokusy. Właśnie na pustyni, w samotności i ciszy, ukazuje się pełna prawda o człowieku. Jezus, doświadczając głodu, spotyka diabła, który próbuje go skusić, aby w sposób cudowny przemienił kamienie w chleb. To pozornie zwyczajna pokusa, zaspokoić głód, zaspokoić potrzeby ciała. Ale, kochani, za tą pokusą kryje się coś o wiele głębszego, pokusa, by wykorzystywać swoją boską moc dla wygody, dla spełniania własnych, osobistych potrzeb. Jezus odpowiada słowem Pisma, nie samym chlebem żyje człowiek. Tym samym daje nam jasno do zrozumienia, że prawdziwy pokarm, który karmi człowieka, pochodzi od Boga, jest nim Jego słowo, Jego obecność. Człowiek, który ogranicza swoje życie tylko do dóbr materialnych, szybko odkryje, że jego dusza pozostaje głodna. Druga pokusa dotyczy władzy, zaszczytów i ziemskiej chwały. Diabeł oferuje Jezusowi wszystkie królestwa świata w zamian za hołd oddany Jemu. Jest to pokusa nieustannie aktualna, pokusa pójścia na kompromis z tym światem, pokusa porzucenia Bożej drogi na rzecz łatwych sukcesów, bogactwa czy władzy. Jezus daje nam jasną odpowiedź: Panu, Bogu swemu, będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Uświadamia nam, że prawdziwe zwycięstwo nie tkwi w zdobywaniu władzy czy ziemskiego uznania, lecz w wiernym trwaniu przy Bogu. To On jest źródłem naszej siły, to Jemu winniśmy oddać swoje życie. Kiedy próbujemy budować swoje królestwa bez Boga, szybko przekonujemy się, że są one kruche i nietrwałe. Trzecia pokusa jest chyba najbardziej podstępna. Diabeł namawia Jezusa, aby rzucił się z narożnika świątyni w Jerozolimie, by aniołowie spektakularnie go uratowali. Jest to pokusa sensacji, pokusa widowiskowego znaku, która miałaby przekonać wszystkich w jednej chwili. W tej pokusie kryje się dylemat wielu ludzi współczesnych. Jak uwierzyć bez wyraźnego znaku? Czy możliwa jest wiara bez cudownych dowodów? Jezus nie ulega temu złudzeniu.
Mówi jasno, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego. Wiara nie może być rezultatem spektakularnych wydarzeń, lecz owocem pokornego serca, które słucha Boga, które trwa przy Nim mimo przeciwności, mimo że nie wszystko rozumie, mimo że czasem nie doświadcza wyraźnych znaków. Kochani, Jezus przechodzi przez te pokusy nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla nas. On daje nam wzór, jak zwyciężać pokusy w naszym życiu. Pustynia jest symbolem naszego życia, pełnego prób i walk duchowych. Każdy z nas doświadcza pokus, pokusy wygody i zaspokojenia własnych potrzeb kosztem innych, pokusy zdobywania władzy, sławy i pieniędzy kosztem prawdy i uczciwości, pokusy widowiskowej religijności, która szuka sensacji, a nie Boga. Ale Jezus pokazuje nam drogę zwycięstwa. To droga modlitwy, postu i pokory. Droga całkowitego zaufania Bogu, bez oczekiwania na cudowne znaki, bez oczekiwania natychmiastowych rozwiązań naszych problemów. Jezus uczy nas, że prawdziwa wiara jest cicha, pokorna i wytrwała. Jest to wiara, która nie musi mieć dowodów, ponieważ czuje głęboko w sercu, że Bóg jest blisko, że nigdy nie opuści człowieka. W czasie tego Wielkiego Postu pójdźmy razem z Jezusem na pustynię naszego serca. Zmierzmy się szczerze z naszymi pokusami, z naszymi słabościami. Nauczmy się od Niego, jak odpowiadać na pokusy Słowem Bożym, jak trwać przy Bogu w ciszy, pokorze i modlitwie. Nie bójmy się naszych słabości, lecz zanieśmy je do Chrystusa, który przezwyciężył zło, grzech i śmierć. Niech czas Wielkiego Postu będzie dla każdego z nas prawdziwym spotkaniem z Jezusem, który zwyciężył na pustyni, abyśmy i my mogli razem z Nim zwyciężać każdego dnia. Amen.